Cześć! W dzisiejszym tłumaczeniu zdań powiemy sobie zdania z czasownikiem prosić. Chciałabym Wam pokazać, jak często tego czasownika bitten używamy i w jak różnych sytuacjach. Zaczniemy od zdania: czy mogę Panią prosić o chleb? Oczywiście tutaj możemy prosić o każdą inną rzecz i pod ten chleb podstawiamy rzeczownik, o który właśnie nam chodzi. Czy mogę Panią prosić o chleb? Tutaj też Wam chcę pokazać drugą bardzo ważną rzecz, a mianowicie, jeżeli chcielibyśmy tłumaczyć to zdanie słowo w słowo z języka polskiego na język niemiecki, to zapewne użylibyśmy tutaj na pierwszym miejscu czasownika kann, czyli kann ich Sie um das Brot bitten? Ale słuchajcie, Niemiec w takich sytuacjach użyje czasownika dürfen, czyli powie darf ich Sie um das Brot bitten? Czy mogę Panią prosić o chleb? Również w takiej sytuacji, czy mogę prosić o Państwa uwagę? Tutaj także Niemiec użyje czasownika dürfen, czyli darf ich. I teraz uwaga to die Aufmerksamkeit, o Państwa uwagę. Tutaj musimy użyć zaimka dzierżawczego, czyli darf ich um Ihre Aufmerksamkeit bitten, czyli czy mogę prosić o Państwa uwagę. Czyli gdy prosimy kogoś o coś, to tutaj użyjemy czasownika dürfen zamiast können. I ostatnie zdanie, bardzo ciekawe zdanie, które myślę, że możecie często, którego myślę, że możecie często użyć. Poprosiłem go, żeby poczekał. I właśnie ten początek szczególnie. Poprosiłem go, poprosiłem ją, żeby. I tu możemy dorzucić drugą część zdania własną, czyli na przykład poprosiłem go, poprosiłem ją, żeby pożyczył mi książkę, żeby zrobił mi kawę, żeby przygotował obiad i tak dalej, i tak dalej. Więc ten początek poprosiłem go, żeby naprawdę warto znać i potem dołożyć sobie drugą część zdania swoją. Ale jak powiedzieć to poprosiłem go, poprosiłem ją, żeby. Tutaj mamy ewidentnie zdanie w czasie przeszłym, więc musimy powiedzieć ich habe <laughs> gebeten. Bitten, gebeten w czasie przeszłym. I teraz go, jesteśmy w bierniku, czyli powiemy ich habe ihn gebeten oder ich habe sie gebeten, albo możemy też, słuchajcie, powiedzieć bądź usłyszeć ich hatte sie gebeten, ich hatte ihn gebeten, czyli możemy to zdanie pierwsze powiedzieć w czasie zaprzeszłym plusquamperfekt, w zależności właśnie od kontekstu, od sytuacji, czy bardzo chcemy podkreślić tą zaprzeszłość.
Więc to jest nasz początek zdania. I wtedy, jeżeli chcemy to powiedzieć właśnie to poczekał, pożyczył książkę, zrobił kawę, to oczywiście tutaj użyjemy zdania z bezokolicznikiem z zu. Ich hatte ihn gebeten zu warten. Ich hatte sie gebeten, ein Buch zu leihen. Ich hatte sie gebeten, eine Tasse Kaffee zu machen. I tak dalej. Czyli mamy fajny początek zdania do wykorzystania naprawdę w wielu sytuacjach. Dajcie koniecznie znać, czy ten czasownik bitten jest przez Was często używany, a może nie tak często, ale zmieni się to po dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia.